Witam serdecznie w kolejnej recenzji. Dziś Harry Potter od wydawnictwa Ameet. Zapraszamy do Hogwartu. Taki tytuł ma ta książka, którą zaprezentuję Wam oczywiście na końcu recenzji. Na początek sam Harry. Tutaj nie zmieściło mi się już do zaprezentowania wszystkie elementy. Tutaj widzicie tort z taką ciekawą świeczką. Pierwszy raz widzę ten element, a na pewno mam go pierwszy raz w rękach. Świeczka, no i taki podstawowa baza na tort, tak, żeby tylko to zaakcentować. Tak więc to jest fajne. Kolejna ciekawa rzecz to są karty czarodziejów, których jest 16 do zebrania. Ja ich nie zbieram, dlatego tutaj, no tak wziąłem losowo. Tutaj podpiszę Wam postać, jaką prezentuje ta właśnie karta. Dobre jest to w tej książce, że widzimy te karty, one nie są odwrócone, więc jeśli brakuje Wam jakiejś, możecie dzięki tej książce uzupełnić kolekcję o właśnie brakującą kartę. One gdzieś tam chodzą na portalach aukcyjnych po 5-6 zł, z tego co sprawdziłem, a jest ich do zebrania 16. Ja nie zbieram, dlatego mówię, wziąłem losowo. No okej, tutaj podpiszę Wam, jak ta postać się nazywa, o czym już chyba wspominałem. Kolejna rzecz, która jest dołączona do tego zestawu, to pudełko w takiej formie na różdżkę. Możemy ją tutaj schować. Ciekawy też element. Też nie mam go w kolekcji, pierwszy raz widzę, do wykorzystania jak najbardziej. Tak więc same tutaj ciekawostki w tym magazynie, w tej książce, tutaj zawsze się mylę. Odepnijmy od rączek naszej postaci te tutaj elementy. Postać sobie zaprezentujemy na zbliżeniu. Opuścimy rączki. Bardzo dobrze się prezentuje. Mamy dwa wyrazy twarzy, zaraz Wam pokażę. Kurtka, czy taka jakaś jakby koszula grubsza, spodenki, pod spodem podkoszulek. Ładny nadruk, pasuje tutaj do naszej postaci. I zobaczmy jeszcze na zbliżeniu twarzyczkę. Tak, mamy dwa wyrazy twarzy, oczywiście zaznaczona blizna naszej postaci i z tyłu takie przerażenie i też blizna bardzo dobrze widoczna. Ogólnie ciekawa figurka, podoba mi się, nie mam Harry'ego, więc znaczy w takiej małej postaci, tak? I z takimi elementami, a dlatego cieszę się, że uzupełnia kolekcję i gdzieś tam będzie na półce obok innych postaci. Tak więc ja Wam polecam. Dzięki Wam za obejrzenie recenzji. Do następnego. Cześć. No i oczywiście jeszcze dla chętnych przegląd z samej książki. Na zakończenie przegląd książki. Standardowo główna postać wita nas na okładce. Druga strona to budowa naszego zestawu, sama postać, pudełko na różdżkę, tort w takiej prostej formie.
Gry, zabawy. Tutaj zawsze żałuję, że nie ma niestety żadnych plakatów, ponieważ na takim papierze wyglądają one zupełnie inaczej niż w standardowych magazynach od innego wydawnictwa. Natomiast tutaj tym plusem jest właśnie ta jakość, że wygląda to troszkę lepiej. Różnorodność jest oczywiście duża. Nie mamy tutaj komiksu, jeśli byśmy tak porównywali do magazynów, ale gry, zabawy nam to wszystko wynagradzają. Tak więc taki jest przegląd. Tutaj już za wiele nie zobaczymy więcej. Mamy odpowiedzi. I tak wygląda ostatnia strona, w której możemy zobaczyć, jakie zestawy, jakie figurki były dołączone do innych numerów. I standardowo możemy zobaczyć, czy coś nam brakuje. Możemy także sobie pozaznaczać, czy wszystko już mamy na przykład. No i można jeszcze oczywiście tutaj zeskanować. Co tutaj zobaczymy? Zeskanuj, sprawdź aktualną dostępność lub wejdź na. I mamy oczywiście informację. Tak więc tak wyglądał przegląd. Dzięki Wam za obejrzenie recenzji. Pozdrawiam i do następnego. Cześć!